Który niestety w jednego dnia jesteś świetny, a drugiego dnia masz gorszy dzień i czegoś nie zauważysz. Kibice cię tutaj po prostu pojadą za przeproszeniem, bo to jest taka praca i najważniejsze jest to, żebyśmy brali odpowiedzialność za tą pracę i to, że jestem tutaj, też chcę powiedzieć, jak to z naszej perspektywy wygląda, że chcemy też z organizatorami porozmawiać, żeby wprowadzić zmiany, żeby to ułatwiło też kibicom oglądalność gal, żeby oni to rozumieli, żeby zawodnicy może jeszcze bardziej zrozumieli przepisy. Będziemy dokładać jakieś blogi, czy nawet włożymy kamerę z odprawy.
Wary.
Wary są, tylko że korzystanie z tych warów jeszcze nie jest tak udoskonalone.
Trzeba zupgrade'ować wary.
Na pewno zrobimy odprawy z sędzią filmowane, ale nie przefilmowane przez zawodników, jak to było kilka razy i zawodnicy wybierali tylko momenty dogodne dla siebie, tylko przez organizację będą założone kamery czy wyznaczony człowiek, który będzie to nagrywał i w razie czego będziemy to publikowali, bo ja teraz nie będę się z Tomkiem wykłócał, czy on pamięta, czy nie pamięta, że ja coś powiedziałem, bo ma prawo, bo te odprawy długo też trwają.